Witaj, Oskar, Darek z Parku Maszyn.
Witam.
Pyta...
Kojarzę, kojarzę.
To miło mi bardzo. Pytanie do Ciebie. Na początku roku wiadomo, że wchodziłeś po długim rozbracie do Ekstraligi z tymi torami przede wszystkim. Musiałeś się ich nauczyć na nowo. No ale potem nagle Twoje wyniki idą w górę.
Mhm.
Chociaż nie najeździłeś się na tych torach, bo na każdym pojechałeś oprócz Gorzowskiego tylko raz.
Mhm.
Skąd twoim zdaniem ta progresja, że po tym sezonie już się mówi, że nawet nie trzeba szukać nikogo na twoje miejsce, bo obroniłeś się sam wynikami, już pomijając to, że masz ważny kontrakt na przyszły rok.
Znaczy no od trzech, trzech lat tak mi się wydaje, bo te dwa poprzednie sezony, trzy nawet, były naprawdę fajnie pod względem średniej stabilizacji mojej formy. E, bardzo mocno pragnąłem tej Ekstraligi. Powiem szczerze, że już nawet ten ostatni rok przychodziła frustracja, że gdzieś tam e, nie było tej, tej opcji przejścia, bo tak naprawdę nikt, nikt się nie zgłosił i nie, nie, nie było, nie było wolnego miejsca, gdzie wskoczyć. Całe szczęście pojawiło się to w tym roku. No przede wszystkim trzeba się nastawić mentalnie, trzeba dobrze być przygotowanym sprzętowo, musisz wiedzieć jasno określony cel przede wszystkim, co chcesz osiągnąć, jaki jest plan A, B, bo to różnie bywa. I no i ciężka praca, bo bez tego to nic za darmo nie dostajesz.
A co takiego musiał zrobić e, Oskar Fajfer, żeby się, żeby przełączyć ten bieg mentalnie i, i jednak uwierzyć, by, albo przynajmniej utwierdzić się w przekonaniu, że należy ci się miejsce w najlepszej lidze na świecie?
Znaczy no, <laughs> co, co musi wydarzyć? Zadzwonić musi klub z Ekstraligi, bo tego nie było, tak? Ja jestem zawodnikiem, gdzie no nie lubi się gdzieś prosić komuś o, o miejsce w składzie. Yy, widocznie no też jakby nikt nie stwierdził, że, że nie potrzebowali mnie, a ja lubię też jakby, że dwie strony muszą chcieć. Yy, nie ukrywam, że od dwóch, trzech lat yy, spoglądałem w stronę Gorzowa i, i tak sobie marzyłem, żeby tutaj jeździć, bo to jest naprawdę fajny klub, fajny stadion. Yy, będąc od środka widzę, że jest wszystko naprawdę dobrze poukładane, co jest podstawą yy, dla głowy zawodnika. No i tak to wszystko wygląda, że się dobrze układa.
W zeszłym roku, jak śledziliśmy w pierwszej lidze twoje wyniki dość dokładnie, to razem z Patrykiem mieliśmy wrażenie, że ty już byłeś gotowy na wyższy poziom, tylko kontuzja przytrafiła ci się w momencie bardzo newralgicznym i potem ciężko było ci wskoczyć na ten sam poziom. Czy masz podobne wrażenia?
Tak, to zdecydowanie. Po tej kontuzji jak wróciłem, nagle zrobiło się plus dwadzieścia stopni więcej, jak nie nawet dwadzieścia pięć, trzydzieści, bo temperatury były pod trzydzieści sześć, a ja z kontuzją jeździłem jak było dziesięć, pięć stopni. Więc tak naprawdę trzy cztery tygodnie przespałem siedząc, siedząc i się rehabilitując z obojczykiem. Po powrocie już też nie było tak idealnie, były jakieś ciężkie sytuacje w klubie, wszystko się odbijało czkawką. Więc no ciężko było wejść na ten poziom, co sprzed kontuzji, bo mówię, wiele elementów gdzieś tam zaczęło zawodzić.
Dwa ostatnie pytania. Pierwsze, według ciebie jaka jest najmocniejsza strona Oskara Fajfera?
Mi się wydaje, że mentalność, bo wiele, wiele razy w życiu, przede wszystkim w żużlu, dostawałem mega po dupie. E, Miałem wrażenie, że inni zawodnicy, tym bardziej za juniora, jak, jak jeździli w dobrych klubach, wysoko prosperujących, mieli znacznie lepszy sprzęt, mieli znacznie większe zaplecze finansowe do inwestycji w sprzęt, a ja gdzieś tam wiecznie się tułałem, nawet przechodząc do, Toruń, do Torunia, to też byłem jakby tym zawodnikiem na końcu kolejki. <laughs> Zawsze ten numer gdzieś najgorszy, nawet gdzieś miałem więcej punktów nominowanych, już nie byłem stawiany. No tak czasami bywa, że, że musisz płacić to frycowe, e, więc mi się wydaje, że ta głowa jest, jest już, była tak przeorana, że nic mnie nie zajedzie. <laughs>
A pytanie takie a propos startów twoich w Stali Gorzów, to takie pytanie jeden A z tych ostatnich. Wiadomo, że klub gorzowski, zresztą to widać po przedłużeniu kontraktów przedwczesnym, bo jeszcze nie macie medalu nawet.
Mhm.
Wjechaliście co dopiero do playoffów, już liderzy przedłużają kontrakt, ty oczywiście do nich już z automatu dołączasz. Ale w którym ty momencie jako zawodnik poczułeś się częścią tej drużyny, w sensie taką od siebie, że jednak to jest teraz twój dom?
Może zabrzmi to, to dosyć śmiesznie, ale już na obozie. E, czułem naprawdę się mega dobrze przyjęty. E, aż byłem w szoku, że tak nagle też zawodnicy potrafili się do mnie otworzyć. Rozmawialiśmy na wiele tematów, e, nawet nie związanych z żużlem, więc fajnie było odczuć od nich to ciepło, które biło. A tak na dobre poczułem, że jestem też potrzebny, jak ja zacząłem dobrze punktować, bo, bo wiem, że tutaj każdego punkty się liczą i nawet jeden, dwa, trzy więcej daje, daje punkty duże do tabeli.
I ostatnie właśnie pytanie. Co byś poprawił w sobie taki pierwszy newralgiczny aspekt twojej jazdy czy podejścia do żużla?
Co bym poprawił? <laughs> Nie wiem, powiem szczerze, no na pewno jest coś do poprawienia. Starty są w miarę okej, może żeby ta systematyczność jeszcze była, była lepsza, chociaż już widać, że te ostatnie mecze wychodzą naprawdę fajnie.
A powiedz, na czym, przepraszam, czy polega systematyczność w żużlu? Często słyszymy od menedżerów, zresztą z którymi rozmawiamy poza kulisami, że żużlowcy lubią kombinować.
Na pewno, na pewno, żeby w każdym meczu przywozić, w każdym biegu przywozić punkty, bo to jest przede wszystkim bardzo ważne. No i co mecz dowozić ten cel minimum, który sobie, który sobie założyłem.
Czyli chodzi tutaj o czytanie toru, o, o atencję?
Znaczy czasami, czasami szukamy dziury w całym i chcemy jeszcze więcej i czasami kombinujemy, że dobra, spróbuję na innym silniku i, i to jest klapa, nie?
Mhm. No
Więc y, czasami źle zaczniesz i może ci się też ten mecz cały posypać, nie?
to tak jak my na kanale, tylko bez sprzętu. <laughs> Dzięki serdeczne, Oskar, pozdrawiam serdecznie, miło, cześć.
<laughs> Dzięki bardzo, pozdrawiam.